Hejka, tu znowu Ada i robimy kolejny challenge, do którego zostałam nominowana. Dawno zostałam do niego nominowana, no ale trzeba było zrobić inne filmiki, więc teraz wreszcie na niego pora. Zostałam nominowana przez Charlisie. Jest to BROWNCHALLENGE. Jak możecie się domyślić, po prostu muszę się ubrać cała i konia na brązowo. Więc lecimy, nie śpimy. Oczywiście trzeba było wziąć jakiegoś gniadosza, więc przyszedł czas na coffee time. Akurat z tym challenge'em nie powinien być jakiś problem, ponieważ mam dużo brązowych rzeczy. Aż trochę za dużo, bo nie mogłam się zdecydować. Trzeba było szybko polecieć do Gold, bo to na niej zostało ogłowie, które chciałam użyć. Możemy dalej kontynuować? Jesteśmy gotowi. I tak się oto prezentujemy w BROWNCHALLENGE. Proszę ocencie, co myślicie. I na koniec moje nominacje. Nie wykręcamy się. Do następnego, pa!